Witajcie, z tej strony Bartek. Dziś nagramy odcinek Brawl Stars. Będzie na wielki no Brawl Stars i Q and A. Pytaliście się jakieś pytania, nie? To będą te pytania.
I odpowiedzi twoje.
No. Będę odpowiadać, jak wiecie. Czy nie wiecie?
Wiemy.
Wyglądam jak lekarz, nieważne.
Specjalista Bartex.
<laughs> Y, Poczekaj.
Mamy tutaj...
Pytaliście się, jak... Yy, mam pytanie, no to macie. Yy, Zdzichał zero dziewięć. Bartek, jakie jest, jaki jest twój ulubiony kolor? Mój ulubiony kolor na pierwszym miejscu to jest fioletowy, a na drugim zielony, a na trzecim niebieski.
Mhm.
Jakby co.
Mhm.
Co lubisz najbardziej robić?
No.
Nagrywać odcinki i grać w Fortnite i Brawl Stars oczywiście.
O, spoko, nie?
Jaki jest twój ulubiony sport?
Jaki ulubiony sport?
Piłka może? Albo nie wiem.
Piłka nożna i Lewandowski, co?
Jaki Lewandowski?
Jak to nie Lewandowski? Nie?
Nie, dobra, nie wiem. Dobra.
Kolor już był. Kim chcesz być w przyszłości było?
Nie.
No, w górę. Dalej, dalej. Kim chcesz być w przyszłości?
Dobra, Rafał Strajek. I mój ulubiony kolor mieliście już. I przyszłości. YouTuberem i może architektem.
Architektem, tak?
No, architekt.
YouTuber architekt.
No.
Połączenie może być.
Dobra, ile trzyma? Dobra. Tumex.
To, to, to Unex.
To Dobra, to Munex. Czy macie jakieś specjalne na określenie ilości subów? Się zaskoczyłem, ale dobijamy do milion, do tysiąca.
Na razie tysiąc chcemy zrobić tak naprawdę.
No, a potem do stu tysięcy i...
A potem dziesięć tysięcy, tak? A potem dwa, trzy, aż dojdziemy do dziesięciu, tak? Czy nie?
Mhm, ale czekaj.
Rozwiń pytanie.
Ja nie mogę. I...
Jakie oceny ma Bartek?
Cicho
No co, jakie masz oceny w szkole?
Yy, szóstki, piątki albo czwórki.
Tak?
No, yy, w pierwszej klasie chyba mi się zdarzyło z, z trzy jedynki, nie, dwa jedynki.
Ale chyba rzadko kiedy chyba, co?
Dobra, ile wielki tata ma lat?
Ile mam lat?
Yy, wielki tata ma lat trzydzieści pięć.
Prawie trzydzieści pięć.
No, trzydzieści pięć.
Jeszcze, jeszcze kilka tygodni.
No.
Dobra.
Mm, no to już było.
To było.
Czekajcie.
Super odcinki. Nowy filmik. Nie zanudzacie, wymiatacie. Trzeba było wbijać te pucharczki. Fajny odcinek.
Eee, mój ulubiony sport to piłka, a e, sportowiec to może Messi albo Lewandowski.
Jaki jest ulubiony? Messi albo Lewandowski, ulubiony sportowiec. A kogo tu jeszcze mamy? Kozak B S.
Ma, Maciej D.
YouTube.
YouTube.
Co lubisz jeść?
E, jeść
Najbardziej chyba co lubisz?
mięso z ryżem albo jakoś tak.
No mięso, mięso z ryżem albo makaronem.
Ulubione gry. Ulubione gry to jest Brawl Stars.
Brawl Stars.
Na drugim miejscu, na pierwszym Fortnite, a na trzecim co?
No.
Może Minecraft albo Roblox, nie wiem.
Czyli Roblox, Minecraft, Fortnite i Brawl Stars.
Czy masz jakiegoś swojego zwierza, zwierzaka? Mam dwa koty, czyli ten Lucek i się nazywa mój klub, czyli
No. Bo twój klub się nazywa tylko dlatego, że masz kotka ludzka.
Lucyś ma. A i to jest chłopak, a, a Lala to jest dziewczyna, y, która jest taka czarna-biała.
No i co też mamy? O! Pan Cypek dwadzieścia dwa.
Nie.
Robimy mu promo. Fajny film. Zapraszamy do Cypek dwadzieścia dwa. Damy tutaj link do jego kanału również. Co ty robisz? Podrapałeś się, tak?
Widzieliście moją twarz?
Dobra, już się zasuwaj dalej.
Dobra. Super content, możemy zagrać jeden fan.
F S T trzynaście, oczywiście możemy z tobą zagrać, musimy się...
Ale w co?
No wiadomo, że jeden na jeden pewnie, tak? Brawl Stars, wiadomo, że Brawl Stars, no jak?
Ale Brawl Stars czy Fortnite? Yy, za tysiąc subskrypcji będzie live, gdzie będziecie my razem grali w... No, na gra na znajomych już będziemy. To wygra, to dostanie.
Co?
Yy, będzie na mój...
Będziemy myśleć nad wygranymi jeszcze.
No. Na...
Super filmik, super filmik. Elo, elo, jestem Jakubix. Elo, Miłosz Sanany.
No i...
No. I jedziemy dalej do góry. I chyba wszystko już, tak? Pozdrowimy tutaj kogoś. Kubiksa, Cypek dwadzieścia dwa. Weźmy z tych od komentarzy, tak?
No.
E, od, od dołu czy od góry?
Może coś jeszcze...
Cześć Paweł szesnaście, pozdrawiamy. Zabudowany, pozdrawiamy. Kapitan Ameryka, pozdrawiamy. Orzełek, pozdrawiamy. Jankes, pozdrawiamy.
No.
Darylek, również pozdrawiamy.
Rafał Steamer pozdrawiamy. Zdzichał zero dziewięć znowu pozdrawiamy. Tomunexa. Tomunex to jest nasz chyba pierwszy komentator. Nawet Bartek o tym nie wie, ale wierny. No, Tomunex od początku nas tam komentuje. R S M sześćdziesiąt pięć pozdrawiamy.
No. I masz subika.
R S M sześćdziesiąt pięć, masz właśnie subskrypcję, w tym momencie daliśmy Ci.
No.
I co teraz robimy, Bartek?
I tu mix będzie mieć suba.
Tomunex też ma subskrypcję i dzwoneczek.
No. Tak. I ten.
Zdzichał już chyba ma.
Ja mu nie dałem. To nie.
A ty nie dałeś mu.
Wielki tata też daje.
A to na naszym koncie, ja patrzyłem, że właśnie mi się pomyliło.
Darek też subskrybent.
No właśnie teraz Bartek ze swojego konta subuje osoby komentujące, więc jak skomentujecie,
A orzełka będę też subskrybować, tylko jak będziecie pytali się, jak łączyć komentarze, to wam teraz pokazuję. Wchodzicie, żeby jak łączyć ten, czekaj, to są moje gry. Yy, Studio, wchodzicie, wchodzicie film, tam macie takie coś, takie długopisik, wchodzicie go, to macie ustawienie zarysowane i to macie zezwolenie na komentarze.
no, ale na komentarze.
I tam masz zapisz i macie.
Dobra, pomogłeś wszystkim.
No, będziemy zaczynać jakąś grę. Może legenda jakoś tym.
Legendę otwiera się ostatnio na Bartexa koncie, gdzie damy link do Bartexa konto.
No, otworzymy tam tylko... O, co to jest? Bell.
B L, piękny znaczek.
I po tym filmie ma być sto łapek. Nie, sto pięćdziesiąt łapek w górę i kolejny film.
No, a i tak staramy się, żeby było raz, raz na tydzień.
I zostawcie subskrypcję, do, dobijamy do tysiąca.
Tak, będzie tysiąc.
Ej, gad! Bierz na moc. Co?
Padła? Przed chwilą?
No.
A ty zauważyłem.
Też.
A nie wiadomo kiedy wpadło.
No dobra. Ym, może to nie?
No dawaj.
Coś będzie? Nie.
Dawaj, dawaj.
Może Barley jedenaście. Rosa piętnaście. Jest coś może być. I Nita szesnaście.
I mamy bonus, bonus dwieście.
I bonus dwieście.
Bonus dwieście, więcej bonus będzie.
I damy do ośmiobitowca.
I będzie ośmiobitowiec nierozwinięty, ponieważ dałeś dwieście. Ale no nic, teraz przejdziemy co do konta.
Wielki tata.
Prawie mamy cały karnet już zrobiony.
Zrobiony.
Zostało chyba po pięć opcji, pięć skrzynek.
Czekajcie, ile?
pięć.
Bo ja mam po pięć i będę mieć wszystko, całą bel.
Tak.
Otwieramy mega boxa.
A teraz mój megabox. Mega otwórz.
Dobra. Czary, bary, czary, bary. Te, w tej skrzynce będzie jakaś...
Czary mary, czary mary. Zwariowany stary.
Co?
Zwariowany stary.
Mamy. No ja to czekam, żeby te postacie jak najlepiej, szybciej ulepszyć, żeby można było pobijać.
Czekaj, gdzie i ten otwiera mego boksa.
Ja coś otworzę, tak?
Tak.
Czekaj, ja coś otwieram megaboxy chociaż, żeby nie było.
Będzie za mnie.
Jest sześć.
Sześć!
Widzisz, no.
Dobijamy do...
Czekaj, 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 co ty tak się śpieszysz?
O.
Ty mi otwierasz, a ja, a ja nie zdążę kliknąć.
<gasps> Sandy!
O! Sandy wpadła.
Sandy!
Ciszej, chłopaku.
Legenda!
O, jeszcze mam pozostałe bonus.
Nie, <laughs> to jest chciałem.
Cicho, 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 dwieście.
Legenda Sandy.
Tak.
Kuba Koks będzie zły.
Jak wielki tata otwiera, to zawsze coś padnie, nie?
Ty mi też otwierasz lepiej.
Dobra, otwieram dalej dużą skrzynkę.
O to o nie.
To uwielbiam otwierać te skrzynki. Sandy wpadła? Ja bym chciał oczywiście.
Legenda.
Amber bym chciał, nie? Ale tutaj wiecie. A żeby coś jeszcze wypadło.
Legenda.
Powiem ci, lepszy ten opening niż wcześniejszy. Kogo karnet, pamiętasz?
Ale legenda na filmie!
Tak. Ale pamiętasz wtedy, co otwieraliśmy Bartek z ten wcześniejszy konto, gdzie był Grooves?
No.
Tam nic nie wypadło. Nic. Zero. Tylko Grooves wypadł.
No.
Nic tam nie ma.
Ale jak, jak, jak powiemy i będzie zły, zły, zły.
Kuba Cox.
No, Kubie Koks.
Kuba Cox. I co teraz diamenty wpadniemy.
I nie.
To ulepszymy tą Sandy, nie? Diament mocą.
Też chciałem Sandy.
A, szybciej bije kolejny poziom.
A później ja, jak tata mi wydropi legendy, to ja się cieszę.
Nie, no ty otwierasz swoje skrzynki.
Nie, ty otwierasz.
Ja otwieram skrzynki? Nie.
Tak.
Dobra.
Teraz nie.
Teraz możesz u mnie potwierać trochę. Co to jest?
A ty u mnie.
Nie będę tutaj oszczędzał na skrzynkach, nie było co?
Ja, co? Ja też chcę zabić Sandy. <laughs> Takie żółko otwieramy. Nieważne.
A żeby kruk wypadł i on będzie zły, jak kruk wypadnie.
Jeszcze raz. Będzie albo jakiś Amber.
Ja mówię, Bartek, nie ma co kupować postaci, bo większa radocha jest, jak wypadnie ta postać.
No. Ale jak to trafiłeś Sandy?
Nie mam pojęcia.
A ty się cieszyłeś?
Sandy? Co ja mogę powiedzieć? Wolę Amber, nie?
<laughs> Co ty? Cieszę się z, z legendy.
Ja się cieszę, że postać wypadła.
Ale legenda.
No legenda, legenda. Fajnie, by takiej z małej skrzyneczki wypadło coś z tego, z tego mega, mega boxa. Znaczy, dużej skrzynki.
Nie, nic nie.
O, mamy mnożnik. Tylko ty mi te punkty mocy, to mi wrzuć.
O, to twój ulubiony.
Search. Ach, teleport. Będę śmigał z punktu do punktu.
Mm.
No, jak Bartek otwiera skrzynki, to te skrzynki są puste tak naprawdę. O, szóstka.
A co jakby jeszcze będzie jakiś...
Będzie gadżet jak nic. O, mówiłem.
No. A co jakby była, jakby Amber była, to już...
Jak byłaby Amber, to był mega, mega zadowolony.
I ja bym na ciebie był zły.
Ale mamy nożnik, zawsze będzie do przodu.
czterysta! Sandy, no na pewno dajemy.
Jest Sandy, jest ok. Dawaj do Sandy.
Zaraz po filmie dajemy Kubie pokazać. Kubie koksie.
Wszystko już, a jeszcze mocno. Czekaj, damy do kogo? Taką postać, którą bym chciał ulepszyć, a nie mogę zbytnio. A dajmy tą Sandy, jak ona wymiata.
No.
Jeszcze ja spróbuję ostatnią mega skrzynkę.
Nie.
Siedem.
Siedem!
Czekaj, stop. Gadżet. Dwa.
Tara!
I Tara. Dwie postacie.
No to jest szczęśliwy wielki tato. Ale Sandy!
Dwie postacie, dwie postacie.
Sandy!
Ja tam stary się cieszę.
Sandy!
A nie ulepszyliśmy Tary, nie ulepszymy.
Kurde.
Sandy na szóstym.
Ale jak Sandy!
I dwie postacie. Dwie postacie. Tararara. A.
Teraz ty jest wróżką.
Nie no, to otworzyłeś mi kurczę Tarę, tak?
Nie, ty otwierasz mi.
Ja otworzę.
Żeby trafić legendę, proszę. Otwórz mi. Żeby trafić legendę.
Ja to najpierw kasę, bo ja jestem, ja jestem sklera i tylko na kasę.
Boże, ja chcę jakąś legendę.
Wiesz co? Mega otworzyć?
Otwieraj. Proszę, dwa.
Pięć.
Ten trafi jakiś postać.
Cztery. Trzy. Koletka. Bo on ma tylko dwie postacie do, do wpadnięcia. Dwie? Czy trzy?
Trzy.
Trzy. Otwierasz ty?
Ty otwieraj.
Ale jeszcze możesz patrzeć aż.
Ja jestem na ciebie zły.
Już na mnie zły jesteś. To ty otwieraj, jak może być na mnie zły, to, to, to sam sobie otwieraj.
<laughs> A co jakby nic nie było, to bym był najszczęśliwszy.
Jak, jak się uda, to będę happy. Eee, te punkty mocy na końcu rozdamy. Jean.
A co jakby dociąga gadżetu mnie?
Gadżety też są ok, pomagają w ogólnie walkach, abyś nie wiedział.
Ale jak będę chciał Sandy też, albo jakoś Kruka, albo Sandy chcę.
Tylko najpierw te odznaki ciągniemy.
Proszę, Supercell, dajcie mi jakiegoś, jakąś legendę.
Otwieramy odznaki.
Supercell, proszę cię.
Odznaki, bo one są najmniej istotne.
Ale jak oglądasz to Supercell, no to siebie.
Ja nie wiem, czemu oni ciśnie na te odznaki biorą. Tam to tak jest. Patrz, mamy gadżet do Bibi z malutkiej skrzyneczki. Można?
No.
Można. Bibi odzyskuje sześćset punktów życia.
Otwieraj, otwieraj, otwieraj. Jakiś, szybko, jakieś legenda.
O, dobra, nic nie ma.
Ty mega box i big box otwierasz. Wszystko.
Wszystko otwieram. Wiesz co, ja mam dziś taki smak na kruka.
A ja teraz. Damy na miniaturkę.
Tak.
<laughs> I Sandy.
trzy, dwa, o do Bell.
I nic nie ma, widzowie.
Bonus, bonus ekstra dwieście.
Widzisz, że ja płacę zaraz. Będę płakać.
Płak, nie będziesz płakać. Bo ja mam Sandy, <laughs> za co może będziesz płakał. trzy.
A sama będę na twoim koncie chodzić.
No będziesz jak najbardziej, zagraj sobie Sandy. Ja to chciałem, żebyś Amber był. Ja twojego Spike'a natrzaskałem. Też racja. Duże skrzynki, czy, czy robimy miszmasz?
Co?
Czy na końcu mega skrzynki?
Jak teraz, jak chcesz. Jak ty chcesz.
Nie, dużo otworzymy. W takiej kolejności. Kolejność, ale przeżywa, nie? Kurczę.
Uff.
O, to tutaj czekał na to i czekał. O ja, o ja, o ja, o ja, o ja, ja, ja. Mamy mocy, mamy dużą skrzynkę.
Nie chciałabym coś tra...
osiemdziesiąt pięć monet, czyli nic z tego nie będzie.
Ale on trafił legendę.
Nic z tego, że trafił legendę. Samo się trafiło, wiadomo jak. Duża skrzynka, leci duża skrzynka, jak myślisz?
Może to wypadnie. Ale jak on trafił to...
Dwa.
Hmm.
Poko. Mówię, tego muszę Poko wbić na jakoś wysoko.
Wow.
Poko na wysoko. I mnożnik. Jeden dzień do przodu w mnożniku.
Co jest?
Co nam zostało?
A jakby to wytrafić legendę, to się uciskam go.
Dawaj, dawaj. Spike.
Hmm.
osiem. Search. Bonus.
Czemu ja ciągle jakieś bonusy dostaję, jakieś postacie?
Mnożnik. Dobra, zostały dwa, dwa, trzy, cztery, pięć megaboxów. I duża skrzynka.
Jest coś, otwieraj. Otwieraj, otwórz. Hmm.
Daryl jest na moc. No co to źle? Daryl jest na moc, to jest to, to.
Czy ja chcę jakoś legendę?
Czekaj, dobra, jedziemy, ciśniemy, tak?
Mhm.
Zaczniemy tak, od pięćdziesiątego piątego. Żeby nie było, nie po kolei. Mamy pięć. A wypadło coś kiedyś z piątki? Komuś?
Mm-mm.
Nic.
Tylko Damianowi.
Przez piątki.
Mhm, wypadłem Amber. Ze czwórki.
Dobra, mamy mnożnik. I dwieście punktów.
Damian, proszę przyjdź i nam wyczaruj legendę.
Damian ostatnio robiło sześć. Dobra, <laughs> zobaczymy, bo tutaj nic nie wiadomo jeszcze. cztery, trzy, dwa, jeden,
Graj.
jeden. Kliknij, kliknij, kliknij ty. Jest na moc dla kogo?
Mm, Zawsze.
Dobra, ty klikasz, pozostałe trzy.
Ja trafię.
Myślisz?
Masz mi wydropić się
Ja masz mi wydropić legendę. Ja myślę, że legenda wypadnie na kolejnym openingu za tydzień w środę. Ja to na bankowo myślę. Bo jest pięć.
Mm.
Będzie moc do ulepszenia postaci. Kasa.
Mm.
Będzie na kolejnym. Zobaczcie, jeśli gwarantuję to pewne, pe-, pewnie. Bijesz dwadzieścia tysięcy pucharków za tydzień i będzie legenda.
I będę się cieszyć.
Będziesz się cieszyć.
Ja chcę kruka.
Chcesz kurka?
Chcę kruka.
A ja chcę Amber, więc mamy podzielone zdania.
Chcę kruka.
Kruk mnie nie wkurza, bo mnie pokonuje zawsze w tej grze. Dobra, zostały dwie mega skrzynki.
Okej. Proszę wydropić mi legendę.
Jest chwila prawdy.
Chwila prawdy.
Oto twoja chwila.
Proszę, czarmary, czarmary, to, to jest trzy, chyba trzy.
Ja zasłaniam paluchem. Nie widzę. Nie patrzę w ogóle.
<laughs>
Spojrzałeś, tak?
Pięć.
Niski dziady jeden. Nie patrz się. Ostatnio się nie patrzysz.
To ja widziałem.
Nie patrzysz się.
Proszę, się
Dobra, ostatnio. Nie patrzysz się.
Mm.
Nie patrzysz się. Ja mu, ja mu, ja mu zabrałem patrzeć się.
No, proszę.
Wy widzicie, ja nie widzę. Dynamike. Carl.
No, ja to sobie szybko.
No chociaż ja nie wierzę, cudów nie ma. Do Spike'a padło trzydzieści pięć. Przynajmniej Spike'a ulepszysz. O, i masz gadżet. Liczba pocisków podczas kolejnego ataku wzrasta do osiemnastu.
Nie jestem załamany.
Nie jesteś załamany. Energia do kogo damy? Kogo dodamy?
To...
Kogo, kogo dodam się? A chcesz Spike'a skoksować? Tak? Żeby koks był? O, żeby był Spike, to koks wszystkich rozwalał. I co, wszystko w niego ładowałeś? Żartujesz? A Mortisa nic? Aha, ja to nie... Brakuje. Chyba dopiero przy, tak te pięćsetki będą dorzucili, co?
Czekaj.
Kogo tam chcesz ulepszyć jeszcze? A kogoś takiego, co warto ulepszyć? Broka chcesz ulepszyć? Za tysiąc dwieście pięćdziesiąt? No dobra, Brok już jest kot. Dobra, i wszystko, kasa się poleciała.
No.
O, jeszcze mojego szmultowca. Będę będę nim cisnął. Lubię szmultowca.
Zagramy sobie fajną postać.
A nie, pokaż tamto jeszcze. Pokaż dziennik, dziennik bitew pokaż, co tam graliśmy ostatni meczyk.
No to...
Tak, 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 tak. I Sandy zagrać na koniec. Mieliśmy wspólny, wspólny mecz i pokażemy go zaraz. Tak?
Tak.
Graliśmy ja, Bell, ty grałeś tym. Jak on ma?
No.
Lu. Ostatni meczyk. Zaraz zobaczycie. Kurczę. I tak tłukliśmy, przegrywaliśmy, ginęliśmy, przegrywaliśmy. Drugie miejsce, drugie miejsce. Mówimy, nagramy coś wreszcie.
No właśnie.
I damy tutaj tak. Bartex poleciał po skrzynkę.
<laughs>
Ja tam poleciałem do góry. Szukam, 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 szukam. Pokaż, bo nie widzę. I teraz tak, ee, zasuwamy. A ja tutaj B zasuwam, tak? Nie puszczaj na nich. Dobra, musimy widzieć siebie. Puścił cały teraz meczek, dobra. I co my robimy? Kitramy się oczywiście, tak?
A ja bo ich widać. Nas nie.
Więc tutaj, o, Rufs. Widzę tutaj Tara jest. Mówię, ach, kurczę, co ona tu robi? O dziewięć star power, uciekamy, Bartex. Ale go pocisnęła. No to co robi tata? Ucieka, <laughs> kurczę, co ma robić? Ucieka. Już nie będzie zasuwał. Gdzie tu się skitrać, żeby może jakoś jeszcze przetrwać? Poczekam na niego. Tu się tłuką, tu mnie ciśnie.
Teraz.
Spike, nie zasuwaj tak ekranem, bo ja nie widzę, co się dzieje. Tym bardziej ludzie nie widzą. Dobra, mamy tutaj Spike. Spike dostał od Bartexa. Bartex go ciśnie, ale ja idę na dół. Ktoś na dole jest. Szybko kontroluj bitwę. Jest tutaj... Uuu, meteoryt spadł. Dawaj, dawaj do dołu. Ja się tutaj kitram w trawie i teraz mam akcję.
Ale tak, przy, przynęta, przynęta.
Akcja, akcja przynęta. Nie zasuwaj, bo to aż rozprasza trochę. Akcja jest przynęta, Bartek jest na przynętę, ja jestem osobą dobijającą tak naprawdę w tym momencie. Więc co? Czekamy. Czekamy, tak, czekamy. Bartek idzie na przynętę, ale nikogo nie ma. Więc co robimy? Podejdę trochę bliżej. O, jest skrawek trawy, schowam się, ale już mnie zobaczyła Colette. Więc dostała raz, ja uciekam.
A ja idę na nich.
A Bartek poleciał na nich. I co? I nie widzimy w ogóle siebie. Bartek pokazuje całą inną grę oprócz nas.
Ale zabiłem ich.
Bartek atakuje, prawie kogoś dorwał. Ja ścisnąłem Colette. Colette kogoś tam, Karla pocisnęła, Shelly zasuwa. Już go podjeżdżają, już zaraz giną. I co, Karl ucieka, już po Karle. Karle to co już ma, mało życia.
Zabiłem.
Zabiłeś, została Colette, zostałem ja.
I wygraliśmy.
I patrz, i pyk, i jest win. Nie wiem, co się stało, nie wiem kiedy, nie wiem dlaczego, ale wygraliśmy.
No.
I co teraz? Chciałeś zagrać sobie, sobie Sandy, tak?
A, ja nie, ja, ja ci nie lubię.
Dobra, odpalaj Sandy. Jeszcze będzie Kruk, jeszcze będzie Amber, nie bój się.
No, no, no.
Tylko tutaj nie zrób lipy nam na naszym odcinku.
A ja lubię to Sandy. Ty widać jak
Dobra, skup się.
Jak ona działa? Jak ona działa w ogóle? Ale super!
No, jest dobrze, bo kosi wszystkich wokół tak naprawdę. I ona tworzy tą chmurę, tak?
Nie.
Nie, co ona tworzyła? Ja nie grałem. Jeszcze przegra. Ale po co go ciśniesz? Uciekaj. Nie ciśnij go, bo cię podjedzie. Dodaj trochę życia, wejdź w trawę. Nie goń go na siłę, bo on na blisko cię podjedzie. Nie zdążyłem się życia doładować. Dobra, już zjedzie. Użyj tego ataku, ataku, bo nie wiem co tam.
On się cię nie widzą ludzie.
Tak?
I taka buzi.
A no to ci mówiłem, że to jest to. Ale to jest... A, dobra.
Aż ci mnie nie widzą.
Tak, tylko użyłeś to w tym momencie, jak nie ma potrzeby używania tak naprawdę, więc nie było sensu używania.
Dobra, wciśnij, biją się, weź im tam, dociśnij z tyłu go. Dawaj go. Do tyłu trochę, bo cię podjedzie.
Nie, ale go cisnę.
Dawaj, dawaj. O, pięknie przejąłeś punkty. Dawaj moc. Ale tutaj nic nie dało. To w sumie, bo ci uciekł. Ale, ale zaraz dostanie po głowie. Dostał po głowie. Atakuj go, dawaj.
<laughs> Wygraliśmy.
Idę. Dobra, win. No i mamy wina. Mamy dwa winy, wspólny win. To mamy nową postać win. Sandy wygrała, jest.
Idziemy, to by było na tyle. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję.
Pokaż jeszcze klub nasz i pozdrowimy z klubu osoby. No co ty, Peterku, B sto dziewięćdziesiąt jeden, Ej Bycku, Wiku, Wix, Kołoitki, Bartek Nowek, czyli to jest Kuba Cox, Sabre, tutaj kolega z klasy, Farela, Jakubiksa, Tobiasz Pro, też kolega,
I Sabra. Harel. Jakubiks. Siema, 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 jeden, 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 dwa, me.
Metry odstępu, Marelo, Anon, Ari, Niewolnik, Bambi, mama, <laughs> mama to jakaś ksywa, Kluseczka, Roblox Szymon, Babcia Hania, kolejna ksywa, Justyna, Gabi, Pacałek, Kosta, Tata Kuba, jakiś serduszko, Mitrix Pro, Natan, Szyszka. Za dużo tego jest, przewij tego, bo jest tyle osób. Więc ludzie przybywają, odchodzą, dołączają, odchodzą, dołączają, odchodzą. I tak jakby nie odchodzili, a zostali, to byłaby już setka tak naprawdę.
I to by było na tyle w tym odcinku. Bye, bye.
Trzymajcie się, hej.
Hej.